Lasy zajmują 28% powierzchni Polski. Kasztanowiec zwyczajny to bardzo popularne drzewo. W Polsce jest około 256 tysięcy kasztanowców. Owocują we wrześniu i październiku. Z suszonych kasztanów otrzymywana jest tak zwana escyna, bardzo cenna dla firm farmaceutycznych, z której powstają leki przeciwko żylakom, stanom zapalnym wątroby, gruczołu krokowego, a nawet obrzękom płuc i mózgu. Co roku na ziemię spada około 10 milionów kilogramów kasztanów. W Europie Zachodniej można za kilogram dostać 60 eurocentów. Przy dobrej organizacji tego rynku w 2 miesiące można pozyskać z europejskich skupów kasztana nawet 6 milionów euro. Pieniądze leżą na ziemi.